Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w comiesięcznym czytaniu tarota. Dziś bliźnięta. Te słoneczne, księżycowe, ascendentalne i po prostu bliźnięta dla tych, którzy chcą obejrzeć, co też u nich wydarzy się w tym październikowym miesiącu. Okej, a co będzie najważniejsze dla bliźniąt w tym miesiącu? Bliźnięta zauważą, że sobie trochę folgują w marzeniach. Trochę odpłynęły i tylko to, że nie ma kasy na to, żeby te marzenia spełnić, powoduje, że one z powrotem wracają na swoje miejsce marzeń, takich snów do spełnienia, czekających na odpowiednią chwilę. Jednym słowem, nie ma takiego podłoża obecnie, nie ma możliwości, żeby tyle rzeczy naraz spełnić, bo wy wiecie, co was może uszczęśliwić. Wy wiecie, co chcielibyście wokół siebie zgromadzić, co przeżyć, czego dotknąć, co doświadczyć. Bo marzenia to nie tylko samochód, dom i willa z basenem. Nie. To są też uczucia, ludzie, to są emocje. I teraz jest jakby u was czas na to, że nie ma możliwości, żeby coś się zadziało. Nie teraz. Mówicie sobie, nie teraz. A co miłego was spotka? Miłe jest to, że mogą pojawić się pewne możliwości ruszenia do przodu z tym waszym pomysłem, który chcecie urzeczywistnić tu i teraz. To jest taki pomysł, który można rezultat jego dotknąć, co można sprzedać, co też można kupić. Ale skoro przed chwilą mówiłam, że nie ma na to kasy, w związku z tym Będziecie starali się wszelkimi możliwymi spo- sposobami coś wymyśleć, kogoś zaprzęgnąć do tego waszego pomysłu, żeby właśnie go ruszyć. Będziecie szukali osób, możliwości, może też pieniędzy na to, żeby ten pomysł wreszcie się zrealizował. Czyli jednym słowem jest jako spełnienie waszych marzeń to coś, a teraz trzeba poszukać sposobu, w jaki można to zrealizować. I tutaj naprawdę bardzo się mocno w to zaangażujecie, bo ten, to, to samo przygotowywanie do spełniania tych, tego swojego największego pomysłu będzie dla Was niezwykle emocjonujące, bardzo Was pochłonie. Samo to szukanie, sama kreacja, samo, samo działanie w tym kierunku będzie dla Was niezwykle y, takie, będzie Was pędziło do przodu. Będziecie wiedzieć, po co każdego dnia wstawać, co będziecie w tym dniu robić, jakie mają te działania wasze codzienne przynieść rezultaty. Bardzo będzie was to nakręcać. A co was zasmuci? Może na te wasze pomysły takiego zbudowania tu i teraz dostaniecie krótką odpowiedź od człowieka bezdusznego. Człowiek bezduszny to człowiek na stanowisku. Może być to też osoba, która jest osobą urzędową, która nie jest z wami w ogóle skoligacona, której nie zależy na was. Będziecie musieli bronić swojego stanowiska, argumentować, dlaczego właśnie to, dlaczego tak na bogato, dlaczego w ogóle ty chcesz to mieć, po co ci to? I nie będzie wam się to podobało, ponieważ tych tłumaczeń, tego wyciągania tych poszczególnych elementów będzie niezwykle dużo. To jest tak, jakby nagle się okazało, że ta droga do tej pozycji, do tego czegoś, co tak strasznie chcesz mieć, była taka trudna. Natrafialibyście na osoby, które są bez serca, takie odtąd dotąd, i zauważycie, ile potrzeba determinacji, żeby swoje w tym wszystkim właśnie doprowadzić do końca, tak to nazwijmy. Ok. Co powróci? Już chcielibyście działać, bo wy lubicie to właśnie, jak dla was ten pomysł, który już jest, wdrażamy to szukanie sposobów, wdrażamy, leci, idzie, idzie, fajnie, już się kończy, jest super, cieszymy się. A tu się okazuje, że w momencie, kiedy wy chcielibyście już działać, już drepczecie nogami, już zacieracie ręce, to jest jeszcze na to wszystko potrzeba dużo czasu. Wszystko musi dojrzeć, wszystkie decyzje muszą być podjęte w odpowiednim czasie, wszystko musi być odtąd dotąd, wszystko musi być idealnie wpisane w te rubryczki, w te reguły i zastanawiacie się, czy te wszystkie wasze działania, które podjęliście, czy wy to zrobiliście, aby na pewno dobrze? Czy w tym dążeniu do tego waszego miejsca, tu i teraz, czy czegoś nie opuściliście? Czy coś wam nie umknęło? A może po prostu ktoś był cwańszy od was i spowodował, że czegoś nie dopełniliście i zastanawiacie się, czy wasze działanie ma sens, czy to, co robicie, czy to na pewno doprowadzi do efektu końcowego taki, jaki sobie wymarzyliście. I czekacie. Ile można czekać? Ale czekacie. A co w pracy? W pracy spinacie się, żeby się nie dać degrengoladzie, żeby się nie dać zwątpieniu, żeby nie wchodzić niepotrzebnie w zbyteczne konfrontacje, bo tak naprawdę boicie się, że łaska na pstrym koniu jeździ. Wolicie się właśnie powstrzymać, trzy razy ugryźć w język, żeby nie doprowadzić do sytuacji, która sama się będzie później toczyła. I wcale się nie będzie toczyła tak, jak wy chcecie. Nie. Ona by się toczyła tak, jak ona chce. Nie wiadomo jak, nieprzewidywalnie.
A dla was teraz nieprzewidywalność jest ostatnią rzeczą, którą chcecie w swoim życiu. Wy chcecie, żeby los wam sprzyjał, żeby wszystko szło tak jak trzeba. Dlatego powstrzymujecie się, uczycie się cierpliwości, a może nawet uczycie się takiej małej intrygancji, hmm, jeśli takie słowo jest. Uczycie się manipulować tymi, od których wiele w waszym zawodowym życiu zależy. To jest takie smyranie za łóżkiem, mówienie tego, co ten ktoś chce usłyszeć, robienie tego, co ten ktoś chce, żeby było zrobione, a nuż widelec, wasza sytuacja się zmieni i potoczy się lepiej, dla was lepiej. Wynik będzie satysfakcjonujący, po prostu. A energetyka wasza? Wyostrzyliście się tak mocno intelektualnie, jak się wyostrzają żyletki w piramidzie Cheopsa. Same. Natomiast wy w tym momencie macie tak szybko działające wasze zwoje mózgowe, że można tylko pozazdrościć, ponieważ wy wiecie, że jeżeli poddacie się jakiemuś, jakiejś pasji waszej, jakiemuś myśleniu takiemu emocjonalnemu, albo wejdziecie w klatkę waszych ograniczeń, waszych pomysłów, wszystko jedno, czego one by dotyczyły, związków z czymkolwiek, to możecie sobie nie dać rady. Dlatego teraz postanawiacie być trzeźwo myślącymi. Nie chcecie, żeby jakiś pomysł wami tak zawładnął, że emocje wezmą górę. Bo już kiedyś tak było. I dla was nic z tego dobrego nie wyszło. Przestaliście myśleć. Myślenie przychodziło z trudem, wręcz przeciwnie. A teraz stajecie jakby ponad to i myślicie o sobie, o swojej przyszłości jasno, trzeźwo i na zimno postanawiacie podejmować decyzje. A podsumowanie?
Może rada? Chcecie po prostu kochać, w związku z tym kochajcie i pozwólcie osobie, która chce w waszym życiu zaistnieć, tak po prostu na stałe, albo już jest, pozwólcie tej osobie też wykazać się w waszym życiu. Niech ona będzie częścią waszego życia, bo kochanie to nie tylko mówienie sobie słodkich słówek. Kochanie to również opieranie się na kimś i również jakby udowadnianie swojej miłości czynami. W związku z tym kochajcie i bądźcie otwarci na to, co ta druga osoba może dla was zrobić, dla was zrobić i co? Kochajcie się fizycznie, kochajcie się po prostu. Róbcie ze sobą różne fajne dla was, miłe rzeczy, spędzajcie fajnie czas, może na jakiejś aktywności, która dla was będzie miła. A jeżeli w tym całym przebywaniu ze sobą razem myślicie o tym, żeby ktoś jeszcze z wami obok tu był, to możecie z tego kochania zrobić sobie takiego małego dzieciaka. Po prostu. I ta osoba, ta mała osóbka może was w tym wszystkim po prostu dopełnić. Możesz czuć się w tym momencie jako osoba niezwykle spełniona i uczuciowo, i partnersko, i zadowolona po prostu ze swojego, ze swoich poczynań, ze swoich działań, z ukierunkowania swoich emocji, z ukierunkowania swoich wszystkich możliwych potencjałów. To jest tak, jakbyście w tym miesiącu mieli dojść do takiego nowego etapu w waszym życiu, który ma być wielką klamrą spinającą wasze marzenia, które gdzieś tam głęboko kiedyś się pojawiły, a teraz zaczyna się realizacja. I tego wam życzę. Powodzenia.